A teraz zapraszam pana doktora Łukasza Lisowskiego, który opowie nam o własnych doświadczeniach. I to jest dla mnie od razu, prawie tutaj mdleję z wrażenia, o własnych doświadczeniach w przeszczepach rogówki, które zawsze nam się kojarzyły z bielmem, czyli z czymś, co zakrywa nasze widzenie, które odbiera widzenie, o tych przeszczepach, które były odrzucane, o tych bankach rogówek. I no, ciekawa jestem tych doświadczeń. W pana ręce.
Dziękuję bardzo. Jest mi bardzo miło, że mogę opowiedzieć o procedurze, która jest już znana od bardzo wielu lat. W naszej klinice jest dostępna od 2019 roku. Natomiast zanim otrzymaliśmy pozwolenie na wykonywanie tych procedur, bardzo, bardzo wiele lat staraliśmy się o to i właśnie w tym się szkoliliśmy. Na samym początku, co to jest rogówka? Rogówka jest to przednia część oka, która ma za zadanie chronić gałkę oczną i na cały układ optyczny oka, który ma około 60 dioptrii. Rogówka załamuje światło w około 2/3, czyli tak jak to jest widoczne tutaj. Soczewka w 1/3, czyli ten układ optyczny oka ma około, układ optyczny oka ma 60 dioptrii, rogówka odpowiada za około 40 i następnie ten impuls elektryczny, który jest załamywany na rogówce, dostaje się na siatkówce, drogą wzrokową pojawia się w korze wzrokowej. O, właśnie tutaj. Jak rogówka jest zbudowana? Tak z grubsza można powiedzieć, że uznajemy, że jest zbudowana z 5 warstw. W tym momencie trwają dyskusje, czy uznać szóstą warstwę, ale na ten moment twierdzimy, że jest 5 warstw. Najbardziej zewnętrzna, czyli nabłonek. Jest to nabłonek wielowarstwowy płaski, który jest nabłonkiem nierogowaciejącym. On ulega szybkiej regeneracji i to są główni pacjenci szpitalnego oddziału ratunkowego, którzy do nas trafiają z bólem oka. Są to pacjenci, którzy właśnie albo coś im wpadło do oka, albo sobie zadrapali oko i mają bardzo silny ból, takie bardzo silne uczucie ciała obcego. Jest to związane właśnie z tym, że rogówka jest najlepiej unerwioną tkanką w naszym organizmie i ci pacjenci po prostu zgłaszają się z powodu takiego niepokoju i silnego bólu. Kolejną warstwą, warstwą drugą jest to blaszka graniczna przednia, tak zwana błona Bowmana.
Jest to cienka, jednolita błonka, która bardzo luźno przylega do kolejnej warstwy, czyli do istoty właściwej rogówki, która jest odpowiedzialna, która tworzy 90% grubości rogówki. Tutaj znajdują się tylko i wyłącznie blaszki kolagenowe. Cała rogówka, prawidłowa, zdrowa rogówka nie jest unaczyniona. Ona jest odżywiana z filmu łzowego, czyli z tych łez, które płyną i przepływają z przodu, odpowiednio rogówkę nawilżając i odżywiając, a także z cieczy wodnistej, która jest produkowana tutaj przez ciało rzęskowe, która również przepływa sobie tutaj i od środka rogówkę odżywia. Kolejną warstwą jest blaszka graniczna tylna, która znajduje się tutaj. Jest to tak zwana błona Descemeta. Jest to najbardziej odporna na urazy część oka i już tutaj, jeżeli ona zostanie uszkodzona, ona niestety się nie regeneruje. Pokrywa ją jakby ten kolagen, który jest ułożony w sposób nierówny i tutaj zaczynają powstawać nam już blizny, które pacjentowi po prostu przeszkadzają widzieć. Kolejną istotną warstwą jest nabłonek tylny rogówki, czyli śródbłonek. I jest to ta część, która znajduje się od środka oka. Jest to nabłonek jednowarstwowy płaski i my rodzimy się z odpowiednią ilością takich komórek śródbłonka. Na samym początku mamy ich około 3000, a wraz z wiekiem jest ich coraz mniej. I to jest bardzo istotna część rogówki. My ją badamy standardowo u pacjentów przed operacją zaćmy, ponieważ każde zabiegi wewnątrzgałkowe powodują, że tych komórek po prostu jest mniej. I jeżeli tych komórek będzie na tyle niedużo, że nie będą działały, również tutaj mamy problem z rogówką, rogówka brzęknie i pacjenci również widzą źle. Jeżeli chodzi o same przeszczepy rogówki, wykonujemy je w różnego rodzaju przypadłościach. Bardzo często trafiają do nas pacjenci ze stożkiem rogówki i tutaj widać ten stożek. To jest taka kopułka, tutaj już jest zaawansowany stożek rogówki. Na samym początku on jest niewidoczny zarówno dla pacjenta, jak i dla lekarza okulisty. Nasz organizm ma bardzo dużą zdolność do kompensacji różnych niedoskonałości. I sam stożek rogówki na początku zaczyna się w tylnej krzywiźnie rogówki i organizm tak się regeneruje, że zmienia sobie troszeczkę tą krzywiznę przednią, tak żeby pacjent cały czas dobrze widział.
Stożek rogówki występuje u osób młodych i w tym momencie również w klinice okulistyki mamy takie specjalne urządzenie, które służy do odpowiedniej diagnostyki stożka rogówki, a także jesteśmy w stanie wykonać w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia taką procedurę, która nazywa się sieciowanie włókien kolagenowych, czyli popularny crosslinking. I jeżeli taki pacjent odpowiednio wcześnie trafi do okulisty, odpowiednio wcześnie trafi do naszej poradni rogówkowej, my jesteśmy w stanie zaproponować mu takie leczenie, które jest leczeniem właściwie bezinwazyjnym, trwa do 30 minut i jesteśmy w stanie tą chorobę zahamować już na tym etapie, dzięki czemu ci młodzi pacjenci są w stanie normalnie funkcjonować i oni w przyszłości nie będą potrzebować przeszczepu rogówki. Bardzo duża grupa pacjentów są to pacjenci z infekcjami rogówki, infekcje bakteryjne, wirusowe, grzybicze i z racji tego, że my jesteśmy tak naprawdę takim jedynym ośrodkiem w regionie, który zajmuje się chorobami rogówki, to tych wszystkich pacjentów widzimy i leczymy. I zawsze powtarzam pacjentom, którzy stosują soczewki kontaktowe, że bardzo istotna jest higiena rąk, higiena dłoni, tak żeby te soczewki zakładać w odpowiednich miejscach, żeby ręce były czyste. Jeżeli soczewka komuś wypadnie, to żeby tej soczewki już nie zakładał. Jeżeli ma się soczewki kontaktowe, powinno się unikać zbiorników wodnych, tak aby właśnie nie doszło do takiej sytuacji, jak tutaj jest na tym obrazku. To jest zdjęcie naszego pacjenta z zapaleniem bakteryjnym rogówki. Kolejne infekcje, infekcje wirusowe i infekcje grzybicze. I tak, o ile jesteśmy w tym momencie w stanie leczyć tych pacjentów, którzy mają infekcje bakteryjne, ponieważ mamy bardzo dużo antybiotyków. Co prawda ta antybiotykooporność rośnie ze względu na to, że w wielu przypadkach te antybiotyki są nadużywane. Czy to właśnie w poradni lekarza okulisty, czy w przypadku poradni lekarza rodzinnego, to my już sięgamy po te najbardziej niebezpieczne substancje, które mają bardzo dużo powikłań takich ogólnych, ale działają bardzo szeroko i właściwie są w stanie zniszczyć każdą bakterię. O tyle w przypadku infekcji grzybiczych nie mamy takiej ilości leków. Zazwyczaj ten grzyb, który już wsiąknął w tą rogówkę, on tam jest i jeżeli my tego pacjenta leczymy, uzyskujemy poprawę stanu miejscowego, to ci pacjenci muszą stosować bardzo drogie leki, które Często są wykonywane jako leki recepturowe przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas, żeby po prostu utrzymać oko, ale często jest też tak, że my nie jesteśmy w stanie nawet utrzymać tego oka, jeżeli pacjent zaprzestaje leczenia, bo leczenie rzeczywiście jest i dosyć kosztowne, i uciążliwe. Kolejna bardzo duża grupa pacjentów są to powikłania później po zabiegach wewnątrzgałkowych i tutaj właśnie widać, tak wygląda stadium początkowe keratopatii pęcherzowej, to jest stadium po operacji usunięcia zaćmy. Temu tak istotna jest diagnostyka i częste chodzenie do lekarza okulisty, żeby znaleźć odpowiedni moment, żeby takiego pacjenta wysłać i zoperować. Często jest tak, że pacjenci przychodzą z bardzo zaawansowanymi zmianami zaćmowymi. Jeżeli ta zaćma jest już bardzo mocno zaawansowana i my takiego pacjenta operujemy, mimo że mamy najnowocześniejszy sprzęt, jesteśmy w stanie ten zabieg bardzo mocno spersonalizować pod pacjenta, to tutaj ryzyko takiego powikłania jest dużo większe, niż gdyby ten pacjent zgłosił się na takie leczenie operacyjne na przykład rok wcześniej, 2 lata wcześniej. I rodzaje przeszczepów rogówki. W zależności od tego, jaka warstwa rogówki jest uszkodzona, wykonujemy różnego rodzaju przeszczepy. Tutaj na pierwszym przeźroczu mamy przeszczep pełnościenny, to znaczy, że te zmiany muszą dochodzić aż do błony Descemeta, muszą być bardzo duże blizny i wtedy po prostu musimy usunąć całą rogówkę. Otrzymujemy rogówkę od dawcy i fiksujemy ją do rogówki biorcy szwami 10-0. Kolejny przeszczep jest to przeszczep warstwowy przedni. On jest najczęściej wykonywany u pacjentów ze stożkiem rogówki, u tych pacjentów, gdzie te blizny, zmiany znajdują się w tych zewnętrznych częściach oka, gdzie błona Descemeta jest zachowana i śródbłonek rogówki również jest zachowany i tutaj przeszczepiamy jakby tylko tą przednią część rogówki i również fiksujemy płatek dawcy do rogówki biorcy szwami 10-0 i przeszczep warstwowy tylny. Tutaj otwiera nam się tylko śródbłonek z błoną Descemeta, który wcześniej był specjalnie przygotowany albo w banku tkanek, albo przez nas na bloku operacyjnym, na takim specjalnym urządzeniu, które nazywa się mikrokeratom i on właśnie teraz został tutaj tak pięknie rozwinięty. To oczywiście jest schemat, nigdy tak się nie dzieje, zazwyczaj te zabiegi trwają bardzo długo i bardzo i wymagają od nas dużej wprawy.
W przypadku pacjentów po przeszczepie rogówki, ci pacjenci to też są nasi stali pacjenci, tak samo jak pacjenci ze zwyrodnieniem plamki związane z wiekiem. Przychodzą bardzo często, na samym początku te kontrole, wizyty są bardzo często. Ci pacjenci również mają stosowaną steroidoterapię. W większości przypadków wystarczy steroidoterapia miejscowa, w niektórych przypadkach stosujemy steroidoterapię ogólną, a także leczenie immunosupresyjne i to wszystko zależy od stanu rogówki, stanu pacjenta, w jakim on do nas trafił. Im pacjent jest młodszy, stan ogólny jest lepszy, nie ma innych chorób oczu, tym ten przeszczep funkcjonuje lepiej i dłużej. Jeżeli przeszczepiamy rogówkę u pacjenta, który ma infekcję grzybiczą, to już na samym początku wiemy, że utrzymanie tego przeszczepu będzie dużo trudniejsze niż u pacjenta po przeszczepie z powodu infekcji bakteryjnej. I w ciągu tego ostatniego roku mieliśmy takie trzy przypadki pacjentów, którzy trafili do nas z grzybiczym zapaleniem rogówki. Wszyscy ci pacjenci mieli wykonany przeszczep. Jeden pacjent miał retransplantację z powodu odrzutu przeszczepu i u tych trzech pacjentów usunąłem oko u dwóch pacjentów i tylko przeszczep utrzymał się u jednego pacjenta, więc to daje właśnie taką informację o tym, jak te infekcje są niebezpieczne. No i oczywiście jakość przeszczepionej tkanki, ta tkanka jest przez nas pobierana, wysyłana jest do banku tkanek. W banku tkanek jest analizowana i w zależności od jakości tej tkanki albo jest dedykowana do przeszczepu przedniego, do przeszczepu tylnego albo do przeszczepu drążącego. Oczywiście doświadczenie operatora i unikanie czynników ryzyka. Ja często powtarzam pacjentom właśnie, którzy mają wrzód rogówki, że powinni zaprzestać palenia papierosów. A często jak wychodzę ze szpitala, to widzę, że ten pacjent z tym jednym widzącym okiem i zaklejonym drugim nie jest w stanie się powstrzymać od zapalenia tego papierosów. Dym tytoniowy bardzo źle wpływa na syntezę kolagenu rogówki i tacy pacjenci, no ten przeszczep też będzie u nich gorzej funkcjonować. Jeżeli chodzi o sukces operacyjny, są to dane z literatury i rzeczywiście jest tak, tutaj mamy wartości u pacjentów po przeszczepie drążącym, a tutaj u pacjentów po przeszczepie warstwowym tylnym i określany jest wskaźnik przeżycia przeszczepu po roku i po 5 latach. I na samym początku rzeczywiście jest tak, że ten że ten sukces pooperacyjny jest dużo wyższy na samym początku niż po 5 latach i to też będzie zależeć od tkanki, od rodzaju tkanki, ale również od tego, jak funkcjonuje pacjent. W 2022 roku przygotowywaliśmy taki materiał promocyjny dotyczący donacji przeszczepów, ponieważ rogówka nie jest czymś, co można wyprodukować. Rogówka jest czymś, co ofiarowuje osoba zmarła innej osobie. I w Polsce rzeczywiście mamy bardzo duży problem z ilością pobrań, z ilością donacji. W tym momencie w kolejce w Polsce oczekuje około 3000 osób na przeszczep rogówki. No i tak średnio w kraju wykonujemy około 1000-1200 przeszczepów. Gdybyśmy tych tkanek mieli więcej, to byśmy w stanie byli również wykonywać więcej przeszczepów. I w 2022 roku zrobiliśmy właśnie taki materiał promocyjny, w którym wystąpili pacjenci, nasi pacjenci, którzy są po operacji przeszczepu i oni opowiedzieli o swoich doświadczeniach.
No, nie poznawałam ludzi nieraz. I jak byłam w sklepie, no to ceny tak musiałam się przyglądać bardzo blisko. Coraz gorzej widziałam i bałam się, że w ogóle zaniewidzę na te oko. Po prostu syn mnie wyszukał w internecie i mnie skierował tu. Akurat dobrze trafiłam. Dużo lepiej widzę i ja dziękuję, że się przyjęła ta rogówka, że się udało. Przed przeszczepem to tak musiałam, a teraz tak czytam.
Miałam słaby wzrok, tak, a potem przestałam widzieć, więc szukałam pomocy i trafiłam na oddział okulistyczny. I tam dowiedziałam się, że potrzebny jest przeszczep, więc się zgodziłam i od tej pory widzę. Chodzę do sklepu, ludzi poznaję, w domu wszystko sama robię. To dało mi życie. Bo przedtem to trzeba było mnie zaprowadzić i odprowadzić i do sklepu. A teraz sama zajdę do sklepu i ludzi spotykam i zupełnie inaczej.
Właśnie w przypadku przeszczepu czasami zdarza się tak, że na oddział trafia pacjent, który nie jest w stanie sam funkcjonować, jest przyprowadzony przez właśnie osoby trzecie, a właśnie po takim zabiegu, po takiej operacji, nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie uzyskać 100% widzenia, pacjent odzyskuje widzenie na poziomie 10, 20, 30%, to też jest tak, że ten pacjent zaczyna sam funkcjonować. Dziękuję bardzo.
Panie doktorze, no cóż można powiedzieć, złote ręce leczące. No jestem pod wielkim wrażeniem, ale myślę, że my wszyscy jesteśmy pod wrażeniem i myślę, że to przesłanie, żeby też myśleć o kimś, wiadomo, że te materiały pobiera się od osób zmarłych. Od osób zmarłych. Także myślmy o tym, że często no, w tej chwili bólu, prawda, po stracie kogoś bliskiego, ale możemy przedłużyć, no nie wiem, to dobro życia, dając no, nowe życie, bo wzrok i zachowanie wzroku to jest życie dla innych. No myślę, że ten film promocyjny będę prosiła i będziemy też promować u nas na stronie Retina AMD Polska i poprzez nasze media. No jestem poruszona. I chciałam Państwu też powiedzieć, bo myślę, że my często myślimy okuliści, że jest to jednorodna grupa, że to jest lekarz, gdzie pójdę i wyleczy wszystko albo nie wyleczy. I czy on jest dobry, czy zły. Kochani, ja pamiętam taką wypowiedź pana, no, takiego słynnego z naszego pokolenia, profesora Jerzego Szaflika, który na naszej konferencji ze 20 lat temu powiedział takie słowa, ja cytuję zawsze za nim, że oko to najmniejszy narząd w naszym organizmie, który może być dotknięty największą liczbą schorzeń. I dzisiaj znakomici okuliści polscy, ale też i na świecie przyznają, że jest tak dużo tych problemów wzrokowych wymagających bardzo, bardzo szczegółowej wiedzy, umiejętności, narzędzi, środków i leków, że tak naprawdę jest to wewnątrz tej dyscypliny okulistyki jest ogromna specjalizacja. I tutaj nasi wybitni lekarze z tej wybitnej kliniki Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku są właśnie przedstawicielami elity okulistów swoich dziedzin, tych specjalistycznych, które wymagają, no właśnie, ale też i doświadczenia, bo wiadomo, że lekarz, który się specjalizuje w czymś, to specjalizuje się poprzez własne doświadczenie z pacjentami i ilość tego doświadczenia, czyli liczba tych pacjentów też buduje jego wielkość. Ja z całego serca podziwiam i życzę wszystkim tu Państwu z Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, z kliniki okulistyki, no, tych cudownych sukcesów, bo dzisiejszy świat się skurczył. Państwo jeżdżą i mają kontakty z kolegami, koleżankami z całego świata, uczestniczą w wymianie doświadczeń, w nauce. Także proszę Państwa, Białystok to cały świat tu też jest. Gratuluję i wszystkiego co najlepsze życzę. Ten drobiażdżek z całego serca. Panie doktorze, no ja jestem pełna w ogóle podziwu i już jestem zakochana w klinice okulistycznej w Białymstoku.